Hello, my dear students! Witam serdecznie, drodzy uczniowie klasy ósmej. Kontynuujemy dział Kultura w waszym podręczniku. Oczywiście jest to dział dziewiąty i dzisiejszy temat York Living History Fair. So please open your notebooks, write lesson and topic York Living History Fair. Czyli dzisiaj, moi drodzy, wybierzemy się na pewnego rodzaju no, piknik, jarmark historyczny, tak? I dzisiaj trochę o wydarzeniach kulturowych. So, please open your books on page 80 today. Otwieramy na stronie 80 and we're gonna start with exercise 1. Look at the photo. What kind of event is this? Which of the things listed below do you think you might see there? Would you like to go to an event like this? Patrzymy na obrazek. Na obrazku, moi drodzy, właśnie mamy taki jarmark historyczny, który widzicie tutaj. Mamy ludzi w przebraniach i tak dalej. No i zobaczcie, mamy tutaj też parę rzeczy, które możemy na tym jarmarku zobaczyć, albo nie. Zobaczymy, czy wszystko będziemy mogli zobaczyć na tym właśnie wydarzeniu. Colorful costumes, tak? Czyli kolorowe kostiumy, no na pewno, of course. Performers, czyli osoby występujące, tak? Odtwarzające pewne role, yes. Handmade crafts, czyli sztuka rękodzieła, yes. Historical play, czyli jakaś gra historyczna, yes. Magic show, czy jakiś magiczny show możemy tam zobaczyć? Chyba nie, chyba że jakiejś takiej magii starodawnej. No i live music, muzyka na żywo. Oczywiście, że może grać muzyka na żywo. Right, więc te rzeczy być może mogą znaleźć się na takim jarmarku. Za chwilę sobie o takim jarmarku historycznym posłuchamy, moi drodzy. I usłyszycie ogłoszenie dotyczące właśnie takiego jarmarku. Na podstawie informacji zawartych w nagraniu uzupełniamy luki od 1 do 4 w zadaniu drugim. Tak, macie tutaj reklamę tego jarmarku, tak, taki plakat i będziemy uzupełniać luki. Więc zapisujemy sobie zadanie drugie. So please write down exercise 2, page 80 of course. 1, 2, 3 and 4, czyli cztery podpunkty, które musicie usłyszeć. I teraz pamiętaj, że te same informacje są w odmienny sposób formułowane w nagraniu i w zadaniu. W trakcie słuchania zwracaj uwagę na to, w jaki sposób treści zawarte w zadaniu zostały sparafrazowane. Na przykład w zadaniu przeczytasz sformułowanie price to enter, czyli cena na wejście, a w nagraniu słyszysz entrance fee, co jest innym sposobem wyrażenia, że obowiązuje opłata za wstęp. Ok? Więc to pamiętamy, że tak jest zawsze. Dobra, zapoznajemy się chwilę z tym tutaj, co musimy usłyszeć, tak? Patrzymy na te informacje. Ok. And now please listen.
Track 29.
Ok.
This Saturday, visit York's historic city centre for our annual Living History Fair. Local artists will be dressed in colourful costumes, selling fine handmade crafts. There will be jugglers, fire eaters, live music, magic shows and face painting.
Later in the day, stage performers will perform a part of a historical play at 1 p.m. Entrance is £12 for adults and half price for students, children and adults aged 60 and older. Come and relive one of history's greatest periods.
Alright. Jeżeli komuś nie starczył raz, oczywiście cofacie sobie o te 40 sekund, tak, i uzupełniacie zadanie drugie w swoich zeszytach. Ok, tutaj stopujemy film, uzupełniamy. Ok, mam nadzieję, że ogarnęliście. So let's start. When Saturday, where York's Historic City Center. Wystarczyło tylko City Center, tak? What's on offer? Handmade crafts, performers and face painting. Event time, stage performance at 1 o'clock, 1 or 1 p.m., trzy opcje były możliwe. Price for children to enter, £6, right? £6, ok. Mam nadzieję, że mieliście zrobione idealnie, nie musieliście patrzeć na mnie. Ok. Let's go with exercise 3. Zapisujemy sobie zadanie trzecie, uzupełniamy, wybieramy poprawną odpowiedź, tak, do tych tutaj zdań. Ok, tutaj stopujemy film. Ok. Let's go. Martin, zapisujemy oczywiście od 1 do 6, nie? Martin is quite talented for or at playing comic roles. Let's see, at, right? Czyli Martin jest utalentowany w graniu, tak? Rol komediowych, nie do grania ról komediowych. Number two, Mike Michelle's trying to get a scene or a role in a Broadway production. Is trying to get a role. Stara się o rolę, tak? Nie stara się o scenę. My favorite actor is starring or shining in the theatrical production of Billy Elliot. Is of course starring. Czyli mój ulubiony aktor występuje, tak? A nie lśni. Ok? W produkcji. Dobra. I'm the understudy or cast for the lead actress in this production, so I have to be ready in case she gets ill. Understudy, tak? Jestem dublerem. Jestem osobą, która jest jakby druga w kolejce, jeżeli ta aktorka się pochoruje, tak? To wtedy ty wchodzisz w jej rolę. Ok. I've been waiting to play this role for years and now this is my chance to shine or burn. It's my <laughs> chance to shine. Czekałem na tę rolę od wielu lat i teraz moja szansa na zabłyśnięcie, rozbłysk, tak? Ok. Nie na spalenie. The school plays next month, so we have rehearsals or practice twice a week. Okay, rehearsals, right? Czyli ten teatrzyk szkolny, tak, czyli ta cała sztuka jest wystawiana za miesiąc, więc mamy próby, rehearsals, tak? Ok. And the last exercise, exercise 5, ostatnie zadanie, czyli zadanie piąte. Usłyszycie cztery wypowiedzi dotyczące występowania w teatrze na podstawie usłyszanych informacji. Do każdej wypowiedzi od 1 do 4, tak? Speaker 1, 2, 3, 4. Trzeba uzupełnić oczywiście właściwą reakcję, tak?
Ok. No to lecimy. Czytamy, panowie i panie, od 1 do 5. Od A do E w sumie, tak? Od 1 do 5. Ok. Let's go.
Track 30. 1,
All through school, my teachers have told me I have real acting talent. One thing I'm not talented at, though, is showing up on time. Because I'm often late for rehearsals, the other cast members don't like me that much. For the last show, on opening night, in an important scene, I forgot some of my lines. It was a shame because, apart from that, my performance was really good. From now on, I'm really going to try to study and practice more.
2,
I've worked hard in the theatre, I must say, but for some reason I never get chosen for lead roles. I'm always the understudy. That's the person who only performs if another actor is ill. So I have to learn everything the lead actor learns. I complain to the director, but he doesn't seem to care. But then, one night, the poor boy who plays the lead broke his ankle. I had mixed emotions. I was sad for him, but I finally got my chance to shine. I was so excited.
3,
Getting on well with the cast is important to me. I've made some great friends over the years, in fact. But in the rehearsals for this latest production, I'm having a hard time with the lead actor. He barely speaks to me, and when he does, he's rather rude. It almost seems like he hates me. He's quite talented and knows what he's doing on stage. He doesn't seem to have a problem with the others. I really have to speak to him about the situation.
4.
They say that when it comes to jobs, it's not what you know, but who you know. And I think for me that's true. I'm really not very talented. For the play I'm starring in now, I'm close friends with the director, and that's really the only reason I got the part. The rest of the cast know this, and they don't respect me much because of that. I love performing and being on stage, but I must admit, my opening night performance didn't go well at all.
Alright. Mam nadzieję, że sobie poradziliście. Oczywiście możecie spokojnie cofnąć o te 2 minuty film i posłuchać jeszcze raz. Ok. No a dla tych, którzy już ogarnęli, tak, stopujemy film i uzupełniamy. Ok, so let's start. Speaker 1, D, acts well but doesn't rehearse enough. Speaker 2, it's E, was pleased about an opportunity. Speaker 3, C, wants to discuss a problem of a cast member. And the last one, it's A, isn't very good at acting and it shows, right? This is it. Alright, thank you very much for today. Dziękuję za dzisiaj. Następna lekcja to już lekcja gramatyczna, więc to dopiero następny tydzień. Right, thank you. See you next time. Goodbye.